Któż jak Bóg? Myślę, że wielu z Was czekało na tą konferencję. Zatytułowałem ją Jak radzić sobie z trudnymi ludźmi. Jak radzić sobie z przyjaciółmi, współpracownikami, ludźmi, których spotykamy, bo to oni często są ludźmi trudnymi. Przede wszystkim należy powiedzieć wprost, Biblia uczy, że kiedy spotykasz trudnego człowieka, nie traktuj go tak, jak on traktuje ciebie. Powtórzę to jeszcze raz. Jeżeli spotykasz się z trudnym człowiekiem, nie możesz go nigdy potraktować w ten sam sposób, jak on traktuje ciebie. Przecież święty Paweł pouczał, zło dobrem zwyciężaj. Nie można złem odpłacić za zło. Nie wywołuj celowo konfliktów. Nie knuj zasadzek. Nie myśl, że będziesz kontrolował wszystko w twoim życiu, a już tym bardziej, że będziesz kontrolował drugiego człowieka. Nie jest możliwe, żeby zmienić świat. Możesz zmienić siebie. I kiedy spotykasz trudnego człowieka, który bardzo dużo cię kosztuje, który wysysa z ciebie energię, który po raz kolejny cię zawiódł, módl się do Boga: Boże, stocz za mnie tę walkę. Ja nie jestem w stanie pokonać drugiego człowieka. Ty jesteś w stanie za mnie walczyć. Zresztą nie zmieniaj innych, to nigdy się nie uda. Zmieniaj siebie, zachowaj pokój. Módl się słowami: Bóg jest moją obroną. Do walki potrzeba więcej sił. Do obrony można się przygotować. Kiedy wojskowi planują atak, dobrze wiedzą, że żeby zdobyć twierdzę, trzeba mieć przynajmniej trzy razy więcej wojska. Po co marnować siłę? Zaplanuj obronę, a nie atak. Wielu ludzi, kiedy spotyka trudne osobowości, rozpoczyna wojnę na wyniszczenie. Ale prawda jest taka, że wojna na wyniszczenie zawsze zaszkodzi nie tylko przeciwnikowi, ale i tobie. Wyjdziesz poturbowany, skrzywdzony, słaby. Nie rzucaj przekleństw, ale błogosław. Przemykaj się ścieżkami łaski. Przymykaj oko na błędy i wady. Przymykaj oko na to, że ktoś tobie źle życzy. Oddychaj głęboko, napełniaj się duchem i mów: Panie, przemieniaj mnie wewnątrz, bo na zewnątrz mogę przeżywać piekło. Zło chce szybko się manifestować, chce jak najprędzej wyładować emocje. Dobro jest cierpliwe, mądre, znosi wiele. Zresztą przecież uczyliśmy się w szkole, żeby krzywdy cierpliwie znosić, a urazy chętnie darować jako uczynki miłosierdzia względem drugiego człowieka. Modlić się za wrogów. Przecież sam Pan Jezus dawał to wskazanie.
Nic nie irytuje innych bardziej niż twój pokój. Twoi przeciwnicy są wtedy bezradni, nie, nie potrafią cię pokonać. Zauważmy, że Jezus nie złorzeczył, nie przeklinał, był spokojny. Frustrował tym swoich wrogów, frustrował ich swoim pokojem i świętością, zwyciężał trudnych ludzi. A zatem jeżeli spotykasz w swoim życiu ludzi, którzy toksycznie niszczą ciebie, przechodź ponad tymi problemami, przechodź nad tym wszystkim. Przechodź nad obietnicą, którą złożył ci Bóg. Zobaczcie, że kiedy Bóg mówi o swoich dzieciach, to wspomina o tym, że będzie nas nosił jak orzeł na swoich skrzydłach. A zatem usiądźmy na skrzydłach Boga, spójrzmy na świat z góry. Nie obmyślajmy tego, co mamy mówić, ale zdajmy się na ducha, albo nic nie mówmy. Czasami milczenie jest lepsze niż słowo za dużo. Zachować pokój. Biblia poucza, żeby nie pobudzać swoich wrogów do gniewu, nie dodawać siły złu, bo zło zawsze wróci do człowieka ze zdwojoną siłą. Nie marnujmy siły na zmienianie, na zmienianie innych. Nie żyjmy ich narcyzmem, złością, gniewem, nienawiścią. Nie zatruwajmy swojej duszy grzechami innych. Nie bierzmy krzyża drugiego człowieka na siebie, bo sami mamy problemy z niesieniem własnego krzyża. Nie zabierajmy też ich winy na siebie. Módlmy się słowami: Boże, walcz za mnie. W Twoje imię proszę Cię, chcę pokonać swoją słabość, a nie słabość drugiego człowieka. W radzeniu sobie z trudnymi ludźmi musimy pamiętać o tym, żeby nigdy nie zniżać się do poziomu wróbla. My mamy być orłami, które obserwują świat, którzy potrafią dostrzegać dobro i zło, a nie być wróblami, które ćwierkają tylko dlatego, że istnieją. Nie ćwierkaj, obserwuj, bądź uważny, zachowaj pokój i swoją godność. Bądź orłem, a nie wróblem. Okaż się człowiekiem dorosłym i dojrzałym, a nie gimnazjalistą, który mówi wszystko, co myśli i czuje. Zmienić swoje myślenie, metanoja, nawrócić się. Myślę, że jedną z najważniejszych rzeczy, jaką przynosi nawrócenie, jest właśnie zmiana myślenia. To nie inni cię denerwują, to ty denerwujesz się na innych. Powtórzę to jeszcze raz. To nie inni cię denerwują, to ty denerwujesz się na innych. To od ciebie zależy, czy dasz im władzę nad sobą. Inni mogą być złośliwi, pełni gniewu, ale ty wcale nie musisz brać na siebie ich złości. Możesz okazać się człowiekiem, który wpuszcza i wypuszcza to, co chce z świata zewnętrznego.
Jeżeli chcesz, żeby inni traktowali cię jak dorosłego, przypominaj im, że oni też są dorośli. Nie wdawaj się w szantaże emocjonalne, nie, nie działaj pod wpływem emocji, ale oceniaj wszystko jako człowiek dorosły, człowiek, który potrafi chłodno spojrzeć na rzeczywistość, człowiek, który potrafi radzić sobie z trudnościami, nie musi sięgać po niegodziwe środki, po podstęp, po podstęp, po narzekanie i gniew. Mówmy sobie, w Chrystusie jestem wolny i jestem człowiekiem ducha, który ma panowanie nad sobą i swoim życiem. Nie kierują mną popędy ani emocje. Mną ma kierować Duch Boży. Moi drodzy, nie rujnujmy swojego życia przez głupotę, przez wybuchowość. Módlmy się, Pan jest moją siłą i moją mocą. Cóż może uczynić mi człowiek? Nie myśl też za dużo. Martwienie męczy cię bardziej niż problemy, niż problemy, którymi się martwisz. Ludzie chodzą zmęczeni martwieniem się, a te siły mogliby wykorzystać na walkę ze swoimi problemami. Bądź skupiony na tym, co robisz. Nie pozwalaj oderwać się od twojego życia. Nikt inny nie przeżyje twojego życia za ciebie. Czasami jednak trzeba stoczyć walkę, ale nie z człowiekiem, ale ze swoim własnym powołaniem. Gdy trzeba stanąć w obronie prawdy, miłości drugiego człowieka, wtedy rzeczywiście trzeba stoczyć walkę. Ale nigdy nie walczymy przeciw czemuś. Jezus mówi, nie stawiajcie oporu złemu. A zatem nie walcz z gniewem, ale kochaj. Nie walcz z niesprawiedliwością, ale bądź sprawiedliwy. Nie potępiaj człowieka, ale uratuj tego, kto cierpi z jego powodu. Nie walcz i nie sprzeczaj się z głupcem, bo może okazać się, że macie ze sobą wiele wspólnego. Tocz walkę, ale wewnątrz siebie, nie z innymi. Zmagaj się jak zapaśnik w walce o własne zbawienie, a zwyciężysz wszystkich, zwyciężysz wszystkich swoich przeciwników. Będziesz niepokonany, bo pokonasz samego siebie. Zachowaj radość i nie poddawaj się frustracji. Stań mocno na skale, na Bogu, który walczy w obronie twojego życia. Bądź orłem, a nie wróblem. Zaufaj Panu, a On nigdy cię nie zawiedzie. Amen.